Ilu kierowców wybrało już hybrydy Toyoty?
A tylko 14 milionów. Zapraszam. Chcesz wiedzieć czemu? Siadaj, przejedziemy się. Rekreacyjnie, edukacyjnie. Zamykamy drzwi, gaz do dechy. O, wiesz, no ja jestem już czwartą generacją hybryd Toyoty. Po mieście latam na silniku elektrycznym, no a jak trzeba, to przełączam na benzynowy. I widzisz, jaka to oszczędność, jaka to dynamika. Kto inny by się chwalił? Ja tylko mówię.
Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety 3D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego 31, Kalisz.
By rośliny mogły wzrastać i rozwijać się, trzeba im stworzyć odpowiednie warunki. Tak samo jest z powszechnym spisem rolnym. Dane, które podamy dziś, pozwolą nam rozwijać się w przyszłości. Spiszmy się, jak na rolników przystało.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Styropian fasada Ekografit, płyta o grubości 15 cm. Tylko 11 zł 20 groszy za sztukę.
Materiały budowlane Wesołek, numer 1 w Wielkopolsce.
Mam bilet w pierwszej.
Ja w internetowej.
A ja w kablowej.
I wszyscy macie dobre, bo Vectra to pierwsza internetowa telewizja kablowa. Ekspresowa łącze z rozrywką z każdego miejsca w Polsce. A klasyka kina. Podjazd. Kierunek HBO. Balet. Kolejna stacja.
Wybierz Vectrę. Telewizja i internet tylko za 69,99, a HBO i Tidal na pół roku w prezencie. Zadzwoń 601 601 601.
Środa, 4 listopada, Agnieszka Gierz. Zapraszam na wiadomości z Kalisza. Oto skrót najważniejszych informacji. Gwałtowny wzrost zakażeń, rząd wprowadza nowe obostrzenia. Znika kontrabas, rozpoczęła się kompletna przebudowa Śródmiejskiej. Udar mózgu, liczy się każda minuta. Sylwestra przy ratuszu nie będzie.
A zaczynamy od nowych obostrzeń, które ogłosił dziś premier. Co zostanie zamknięte i jak od soboty zmieni się nasza codzienność?
Rozszerzamy nasze zasady bezpieczeństwa. Te środki zapobiegawcze muszą być rozszerzone. Pierwszy z nich to rozszerzenie nauczania zdalnego również na klasy od pierwszej do trzeciej i przedłużenie okresu pracy zdalnej dla uczniów powyżej czwartej klasy do końca listopada. Na tym etapie bardzo zasadnicze ograniczenia dotkną wszystkie placówki kultury, a więc teatry, kina, muzea, galerie, wszystkie instytucje, które świadczą usługi kulturalne, będą zamknięte, tymczasowo zamknięte. Obiekty hotelarskie będą dostępne tylko dla gości odbywających podróże służbowe. Podnosimy też progi bezpieczeństwa dla handlu. W mniejszych sklepach poniżej 100 metrów kwadratowych będzie mogła przebywać jedna osoba na 10 metrów kwadratowych, a w większych pozostaje to 15 osób na metr kwadratowy. Sklepy w galeriach handlowych będą zamknięte, z wyjątkiem sklepów spożywczych, aptek, drogerii, sklepów usługowych. Wszystkie zmiany zaczną obowiązywać od soboty, oczywiście w przypadku dzieci od poniedziałku, i potrwają co najmniej do 29 listopada.
A nowe restrykcje podyktowane są m.in. bardzo niepokojącymi danymi z resortu zdrowia. W ciągu ostatniej doby wykryto blisko 25 tysięcy nowych zakażeń, w tym najwięcej w Wielkopolsce. Zmarły 373 osoby. W Wielkopolsce od wczoraj stwierdzono prawie 4000 nowych zakażeń. W Kaliszu testy wykazały zakażenie u 82 osób, w powiecie kaliskim u 46. Ostatniej doby w naszym województwie z powodu COVID-19 zmarło 14 osób, w tym jedna osoba z Kalisza. Łącznie w mieście mamy obecnie ponad 500 aktywnych przypadków koronawirusa. Dziś ruszyła przebudowa ulicy Śródmiejskiej od Rogatki do Mostu Kamiennego. Na ten odcinek drogi wrócą dwa pasy ruchu w stronę rynku i zniknie kontrapas, przynajmniej w obecnej formie. A była to jedna z najbardziej kontrowersyjnych i wbrew pozorom trudnych do realizacji inwestycji. Zanim zobaczymy postęp prac na Śródmiejskiej, przypomnijmy sobie perypetie z kontrapasem.
Historia kontrapasa sięga 2014 roku. Wtedy w pierwszym budżecie obywatelskim sami kaliszanie wybrali sobie taką inwestycję, zapewne nie wiedząc, jakie problemy ściągają na siebie i na władze miasta.
Ja jako, który od początku się tym zajmowałem i tak dalej, ponieważ też są kierowane pewne uwagi pod moim adresem, powiem wprost, jako gałka nie byłem za tym rozwiązaniem.
Sam pomysł zwężenia Śródmiejskiej do jednego pasa ruchu wywołał protesty kierowców, a pomysłu tego przez kilka lat nie można było zrealizować. Nie było chętnej firmy, która zaprojektowałaby takie rozwiązanie, a potem wprowadziła je w życie.
Nic nie widzę, żeby coś się działo, a to jest prosta sprawa moim zdaniem.
Przetarg na budowę kontrapasa ogłaszano 4 razy, a termin oddania tej inwestycji przekładano 14 razy. Gdy w końcu udało się te 450 metrów ścieżki rowerowej zorganizować za ponad 700 tysięcy złotych, w tej części miasta tworzyły się ogromne korki.
Po co? Ile rowerów tu przyjedzie?
No właśnie, ile rowerów tu jeździ?
Jeden na tydzień. Może. Może prezydent tu pojedzie.
Z niektórych rozwiązań spowalniających ruch ówczesne władze miasta szybko się wycofały. Jedna po drugiej znikały ze śródmiejskiej wyspy drogowe. W 2018 roku kwestia kontrapasa stała się ważnym elementem kampanii wyborczej. Przywrócenie dwóch pasów ruchu zapowiadał w swoim programie wyborczym ówczesny kandydat Krystian Kinastowski.
Kompleksowo zlecimy projekt na nową ulicę Śródmiejską. Będzie nowa organizacja miejsc postojowych, nowa organizacja tutaj ruchu pieszego, kołowego oraz rowerowego. Na wszystko na pewno znajdzie się miejsce.
Dziś, dokładnie 2 lata od drugiej tury wyborów prezydenckich w Kaliszu, ruszył remont tego odcinka Śródmiejskiej.
Cieszę się, że są remonty. Także jestem zadowolona.
Na Śródmiejską wrócą dwa pasy ruchu w kierunku rynku, a kontrapas zamieni się w ścieżkę rowerową w dwóch kierunkach. Będzie odnowiona cała nawierzchnia drogi, włącznie z chodnikami, pojawi się też mała architektura. Równolegle do tych prac trwa remont Śródmiejskiej na odcinku od mostu Kamiennego do głównego rynku.
Teraz sprawdzimy sytuację w szpitalu w Wolicy. Ponad 150 osób przyjętych, 34 zmarły, 52 wyzdrowiały. Tak wygląda bilans bardzo trudnej walki, którą placówka ponownie prowadzi od połowy października. Pacjenci, którzy trafiają do szpitala w Wolicy, są w różnym stanie, od średniego przez ciężki po bardzo ciężki i mają też różne objawy towarzyszące koronawirusowi. Od momentu ponownego przekształcenia szpitala 5 osób w wieku od 64 do 78 lat przeniesiono na ojomy do innych placówek w Wielkopolsce.
Od połowy października, kiedy to szpital w Wolicy ponownie jest szpitalem covidowym, zmarły 34 osoby, 21 kobiet i 13 mężczyzn. Średnia ich wieku to 76 lat. Najmłodsze osoby miały odpowiednio 44, 53 i 56 lat. Wszystkie to kobiety. Pozostałe zgony dotyczą osób po 60 roku życia. Najstarsza pacjentka, która zmarła, miała 96 lat. Od rozpoczęcia leczenia chorych z powikłaniami koronawirusowymi do wtorku wypisano jako ozdrowieńców 52 osoby, 21 kobiet i 31 mężczyzn. Tutaj najmłodsza osoba to 38-letnia kobieta, a najstarsza to 90-letni mężczyzna. W sumie od drugiej połowy października przyjęto do placówki 155 osób. Epidemia koronawirusa nie sprawiła, że innych chorób i zagrożeń nie ma. Co 6,5 minuty w Polsce ktoś doznaje udaru mózgu. To druga przyczyna zgonów na całym świecie. 20% chorych, którzy przeżywają ostrą fazę udaru, wymaga stałej opieki. Udar mózgu nie boli, zazwyczaj pojawia się niespodziewanie, a działać trzeba natychmiast.
Gdy mamy osobę, u której podejrzewamy udar mózgu, warto przede wszystkim na nią popatrzeć, jak wygląda twarz. Twarz może wydawać się wykrzywiona, kącik ust może być opadnięty, powieka może być opadnięta. Warto zrobić prosty test, poprosić naszego chorego o wyciągnięcie rąk, przytrzymanie rąk. Tutaj może pojawić się taki objaw dryfowania jednej ręki lub to całkowity bezwład ręki. I warto poprosić tą osobę o to, żeby powiedziała jakieś proste zdanie. Nawet się przedstawiła i ocenić tą mowę. I szczególnie gdy tą osobę znamy, jest to bardzo wyraźny dla nas znak, że ona mówi inaczej niż na co dzień. Po tym wszystkim warto odnotować czas występowania objawów, bo są to informacje, o które na pewno będzie pytał dyspozytor medyczny, zbierając wywiad i dysponując zespół ratownictwa medycznego.
Udar nie dotyka tylko starszych osób. Jacek Rozenek, popularny aktor, doznał go w wieku 50 lat. Po intensywnej rehabilitacji odzyskał sprawność. Teraz angażuje się w kampanię społeczną Stop Udarom, by zwiększać świadomość ludzi na ten temat.
Udar mózgu przychodzi niespodziewanie. W Polsce co 6,5 minuty ktoś dostaje udar mózgu.
Im szybciej wezwiesz pomoc medyczną, tym większe szanse na uzdrowienie. Dzwoń 999 lub 112. Pozwól się uratować.
Pamiętajmy, udar, utrudniona mowa, dłoń, ręka opadająca, asymetria ust. Reaguj natychmiast. Kaliskie Amazonki mimo epidemii nie zwalniają tempa. W ostatnim czasie pozyskały pieniądze na nowy sprzęt i zajęcia rehabilitacyjne. To niezwykle ważne dla kobiet po amputacji piersi, bo po operacji muszą walczyć nie tylko o to, by nowotwór nie wrócił, ale także o sprawność. U Małgorzaty 3 lata temu zdiagnozowano nowotwór piersi. Pół roku po operacji pojawiły się problemy z ręką. U kobiet, u których amputowano pierś z węzłami chłonnymi, pojawia się obrzęk limfatyczny. Limfa nie znajduje bowiem ujścia i zbiera się w ręce po stronie amputowanej piersi, a kończyna nabrzmiewa. Konieczna jest terapia przeciwobrzękowa.
Mi bardzo pomagają masaże, właśnie te rękawy. Dzięki tym rękawom ta ręka staje się bardziej taka miękka, nie jest twarda, nie jest taka sztywna, dzięki tym masażom. No i masaże takie ręczne przez nasze panie rehabilitantki.
Ważna jest regularność takiej terapii. Zaprzestanie jej powoduje, że problem może powrócić. Dlatego mimo epidemii Małgorzata korzysta z rehabilitacji.
Bardziej boję się nowotworu niż w tej chwili koronawirusa.
Kaliskie Amazonki dzięki pozyskanym funduszom z Regionalnego Ośrodka Pomocy Społecznej kupiły nowoczesny aparat do drenażu limfatycznego.
Jest to wysokiej klasy aparat pneumatyczny. Podejrzewam, że w Kaliszu nikt takiego aparatu nie ma. No i plus jest ten, że dwie panie, a pań z obrzękami nam tu nie brakuje, więc będziemy mogły podłączyć w jednym czasie dwie pacjentki.
Kaliskie Amazonki wprowadzają też nowe metody rehabilitacji, takie jak masaż holistyczny czy masaże kręgosłupa.
W wyniku amputacji piersi niestety statyka tułowia się, że tak powiem, zmienia niekorzystnie, czyli tam, gdzie brakuje piersi, po prostu ramię idzie do góry, po drugiej stronie jest niżej i stąd następuje skrzywienie kręgosłupa.
Amazonki apelują do kobiet, które zmagają się z nowotworem piersi, by dołączały do ich klubu. W grupie Siła i Wsparcie. Klub działa przy ulicy Staszica 28A. Skontaktować się z nim można pod numerem telefonu 62 599 72 72.
Do końca roku pozostało 8 tygodni, dokładnie to 57 dni. 2020 rok witaliśmy hucznie, a żegnać go będziemy raczej w domowym zaciszu. Samorządy, w tym kaliski, już odwołały miejskie imprezy sylwestrowe.
5, 4, 3, 2, 1, 2020 i balony do góry wędrują do góry!
Tak witaliśmy w Kaliszu 2020 rok. Nikt z nas nie spodziewał się, że przyniesie on światową pandemię i tak bardzo zmieni życie każdego z nas. Miasta i gminy przygotowania do sylwestrowej zabawy czyniły zawsze już jesienią. W obecnej sytuacji, gdzie trudno przewidzieć, co będzie za kilka dni, jest to bardzo ryzykowne. Dlatego samorządy, w tym także Kalisz, decydują się na odwołanie miejskich zabaw sylwestrowych. Swoje sylwestrowe widowiska plenerowe odwołały też dwie stacje telewizyjne, TVN i Polsat. Telewizja Polska, która w ostatnich latach organizowała Sylwestra w Zakopanem, jeszcze nie podjęła w tej sprawie decyzji. I sylwestrowo kończymy środowy magazyn miejski. Zachęcam Państwa do odwiedzania naszego portalu. Tam piszemy m.in. o nowym szefie Kaliskiej Filharmonii. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia jutro.